Cześć, hej, witajcie z mojego pokoiku. Wczoraj na moim kanale, wczoraj, czyli osiemnastego listopada o godzinie dziewiętnastej zero zero, poprowadziliśmy wspólnie live'a, spotkanie na żywo, podczas którego między innymi pojawił się temat otwarcia synodu w archidiecezji łódzkiej. Omówiliśmy tam sobie między innymi wystąpienie lidera protestanckiego, pastora. Odsyłam do tegoż, do tej relacji na żywo, ona jest zapisana na kanale. I zacząłem omawiać wypowiedź księdza arcybiskupa Grzegorza Rysia na podstawie artykułu Tygodnika do Rzeczy. W związku z tym, że live trwał prawie dwie godziny, nie zdążyłem odnieść się do całej wypowiedzi księdza arcybiskupa Grzegorza Rysia, a Tygodnik do Rzeczy niestety zrobił to bardzo wybiórczo. Dlatego teraz wracam do tego tematu, aby zadość stało się między innymi po prostu zwykłej uczciwości, ale też po to, aby wprowadzić nas w synod, to znaczy sięgając do słów księdza arcybiskupa Grzegorza Rysia, odnaleźć w tym synodzie pewną szansę dla Kościoła, dla każdego katolika, także dla tych katolików, którzy czy z prawa, czy też z lewa, posługując się tymi kategoriami ludzkimi, czują się trochę zepchnięci na margines, zapomniani. W każdym razie synod jest idealną możliwością, idealną okazją, aby wypowiedzieć na forum Kościoła przy swoim biskupie własne zdanie, własne pragnienia dotyczące tegoż Kościoła. A że nie z pragnień naszych Kościół katolicki jest zbudowany, to sięgnę do wypowiedzi księdza arcybiskupa Grzegorza Rysia. Sobie tutaj dwa razy tę wypowiedź przesłuchałem. Wczoraj po, jeszcze po naszym wieczornym live'ie uczyniłem to raz jeszcze. I posłuchajcie, co się wydarzyło na otwarcie, czy podczas otwarcia, na inaugurację synodu w archidiecezji łódzkiej. Zapraszam serdecznie. Główne przesłanie księdza arcybiskupa Grzegorza Rysia, które mocno wybrzmiało podczas jego słów skierowanych w ramach otwarcia synodu archidiecezji łódzkiej, to było, aby podporządkować własne pragnienia, czy też własne życzenia dotyczące Kościoła działaniu Ducha Świętego. Ja tu od razu zadaję pytanie, wrócę do niego na końcu raz jeszcze. W jaki sposób mogę rozpoznać, że moje pragnienia pochodzą od Ducha Świętego? Jak rozpoznać, że moje pragnienia pochodzą właściwie tylko ode mnie i są sprzeczne z wolą Bożą? To znaczy, jakie kryterium należy przyjąć, żeby otworzyć się na działanie Ducha Świętego, ale jeszcze więcej, żeby rozróżnić, kiedy moje pragnienia pochodzą od Ducha Świętego, a kiedy od mojego własnego ja. Ksiądz arcybiskup Grzegorz Ryś, odwołując się do dwóch apostołów, Jana i Jakuba, którzy no, chcieli, aby Chrystus spełnia, spełniał ich pragnienia, podkreślił ten ważny moment. W Kościele nasze życzenia, nasze pragnienia mamy podporządkowywać pod działanie Ducha Świętego. I to jest bardzo ważny głos księdza arcybiskupa Grzegorza Rysia. Wiecie, że jestem daleki od tego, aby komentować, cenzurować wypowiedzi tego czy innego księdza, czy tym bardziej tego czy innego biskupa. Ktoś powie, dobra, jesteś tchórzem, brakuje ci odwagi, powinieneś głośno zwracać uwagę temu czy innemu księdzu, czy też biskupowi. Omawiamy sobie wypowiedzi biskupów, ale pozostawiam te wypowiedzi wam, odnosząc się do nauki Kościoła katolickiego, jakby rzucając światło na tę czy inną wypowiedź owego biskupa właśnie przez chociażby katechizm Kościoła katolickiego. Mówiąc krótko, moje zdanie jest tu najmniej ważne, ale że dziś w środowisku tych youtuberów katolickich, którzy, no i tych kanałów YouTube'owych o odcieniu katolickim, ewangelizacyjnym czy tam chrześcijańskim jest bardzo dużo i coraz więcej, szczególnie tych, które omawiają, prezentują objawienia prywatne, kompletnie niezatwierdzone przez Kościół, nawet objawienia, które, o których pewnie Kościół nie wie, objawienia, mówiąc krótko, fałszywe. Takich kanałów i takich wypowiedzi należy unikać. Lepiej sięgnąć do katechizmu niż do objawień, które nie są zatwierdzone. Ale skoro sobie dyskutujemy o Kościele na YouTubie i skoro tak wielu jest dyskutantów, youtuberów, którym nie jest obcy los Kościoła, to papież Franciszek, myślę, że bardzo dobrze, że tak powiem, wymyślił synod. To znaczy, oto mamy okazję, aby nasze dyskusje przenieść z YouTube'a, uf, w końcu wyjść z tego YouTube'a i zacząć rozmawiać o Kościele na żywo w gronie biskupa miejsca, czyli w gronie tych, na których Chrystus wskazał, czyli apostołów. Biskupi są następcami apostołów, za którymi mamy kroczyć, którzy prowadzą nas do Chrystusa. Tertulian mówił, tam gdzie biskup, tam Kościół. Ale wracając do wypowiedzi księdza arcybiskupa Grzegorza Rysia, do jego słów na otwarcie synodu w archidiecezji łódzkiej. Posłuchajcie. Zapisałem sobie sporo Otóż ksiądz arcybiskup Grzegorz Ryś podkreśla, że Kościół jest ustanowiony dla wielu, później dodaje dla wszystkich. I tu takie moje zapytanie, że dla wielu nie oznacza dla wszystkich, to znaczy dla wielu nie jest to samo, co dla wszystkich, bo są przecież i tacy, oczywiście dla nich Kościół też jest ustanowiony, ale są też i tacy, którzy ten Kościół odrzucają świadomie i dobrowolnie, odrzucają zbawienie, odrzucają Boga, odrzucają sakramenty, czy też Słowo Boże. Ale ksiądz arcybiskup mówi dalej. Kościół jest powołany do ewangelizacji, do nawracania, ale nie samemu, lecz we wspólnocie. I odwołuje się do tej sceny, kiedy Chrystus wziął dwunastu i tam się pojawia ksiądz arcybiskup Grzegorz Ryś sięga do tekstu greckiego, takie greckie słowo paralambano, które oznacza wziął blisko, to znaczy owo paralambano oznacza, że Chrystus wziął do siebie tych dwunastu bardzo blisko. Z tego ksiądz arcybiskup Grzegorz Ryś wyprowadza taką tezę, że głównym przesłaniem synodu jest również i to, abyśmy budowali naszą relację przyjaźni z Chrystusem. Przyjaźń, bycie przy jednej jaźni to jest wspólny sposób myślenia. Co ma na myśli ksiądz arcybiskup Grzegorz Ryś? Posłuchajcie dalej. Kościół synodalny jest po to, aby ewangelizował lepiej. To znaczy, Kościół daje nam synod, abyśmy po pierwsze my się nawracali, ale również z tym nawróceniem przez ewangelizację wyszli do innych, ale nie samemu, ale właśnie we wspólnocie Kościoła katolickiego. Tych wspólnot jest dużo, sami o tym wiecie. W Kościele nie chodzi o to, aby było nam miło. Kościół sam w sobie nie jest celem. Kościół synodalny jest dla misji, misji ewangelizacji. I dalej ksiądz arcybiskup Grzegorz Ryś mówi, własne pragnienia należy poddawać Chrystusowi, należy poddawać Duchowi Świętemu. Po to jest synod. I w tym momencie muszę sięgnąć do artykułu z tygodnika Do Rzeczy, który omawiałem wczoraj na naszym spotkaniu na żywo. Autor tegoż artykułu no nie, nie do końca wyjaśnił, czy nie poprowadził tej myśli księdza arcybiskupa dalej. Tam wybrzmiało, że ksiądz arcybiskup mówi o tym, że chcemy narzucać swoje pragnienia Kościołowi. Synod jest po to, aby było, aby tak się nie stało. Natomiast o wiele ważniejsze jest to, o czym powiedział ksiądz arcybiskup Grzegorz Ryś dalej. Że synod ma nas nauczyć odczytywać wolę Bożą w naszym życiu. I raz jeszcze wrócę do tych słów, bo myślę, że one są takie wiążące i stanowią główny nurt wypowiedzi księdza arcybiskupa Grzegorza Rysia powinniśmy się uczyć w Kościele i przez Kościół i od Kościoła podporządkowywać swoje pragnienia, swoje plany, swoje programy dotyczące Kościoła Duchowi Świętemu. To znaczy Kościół ma nie być sformatowany, zdefiniowany według kategorii ludzkich i władza w Kościele nie ma być na wzór władzy ludzkiej, ale ta władza ma być służebna, aż sięgająca do swego rodzaju niewolnictwa, to znaczy miłość do bliźniego, ale również miłość do nieprzyjaciół. Chcesz rządzić w Kościele, chcesz mieć władzę w Kościele, chcesz decydować w Kościele. Decyduj przez służbę. Przez służbę w znaczeniu oczywiście miłości służebnej. I dalej, słuchać Chrystusa można tylko wtedy, gdy żyje się z Nim w przyjaźni. I teraz ksiądz arcybiskup nakreśla taki, jakby to Mateusz Borek powiedział, uplastycznia tę wizję słuchania Chrystusa. Budowanie właściwej relacji z Chrystusem dzieje się w przestrzeni takich dwóch symboli: kielich i chrzest. Co oznacza ów kielich i chrzest? Kielich możesz pić tylko z przyjacielem. Chrzest natomiast oznacza wezwanie do ewangelizacji. I dalej ksiądz arcybiskup Grzegorz Ryś apeluje, aby własne pomysły dotyczące Kościoła poddawać Duchowi Świętemu. Znowu pojawia się ta myśl, o której sobie wspomnieliśmy. Władza w Kościele ma być służebna, a nie na wzór tego świata, nie oparta na własnych pomysłach. Główne przesłanie słów księdza arcybiskupa Grzegorza Rysia to jest nawiązanie do słów Chrystusa. Nie tak będzie między wami. I dalej, sięgając do wypowiedzi księdza arcybiskupa Grzegorza Rysia, owa bliskość, do której zaprasza nas Chrystus, to bliskość ducha, wspólne odczuwanie tego, co czuje Chrystus, to spoglądanie na Chrystusa przez Słowo Boże. Kościół ma się rozwijać, a nie zwijać. I to jest bardzo ważne przesłanie księdza arcybiskupa Grzegorza Rysia, że nie chodzi o to, abyśmy się zastanawiali, ksiądz arcybiskup Grzegorz Ryś podaje taki przykład, gdzie w środowisku kapłańskim zastanawiano się, jak dwanaście parafii połączyć w jedną, żeby to było bez większego bólu, bez większej straty materialnej, takiej i owakiej, organizacyjnej, administracyjnej. Kościół nie jest po to, aby się zwijał, aby, lecz aby się rozwijał. I w związku z tym, skoro nam wszystkim zależy na Kościele i swoją, swoje opinie wypowiadamy na, tym, na, na wielu kanałach ewangelizacyjnych, katolickich, chrześcijańskich, w komentarzach, Jedni zarzucają papieżowi, że zblokował tradycjonalistów, drudzy zarzucają papieżowi, że nie do końca zblokował tradycjonalistów, jeszcze inni zarzucają papieżowi, że jest modernistą, jeszcze inni, że milczy. Każdy ma swoje zdanie, że tak powiem, na temat nie tylko papieża, ale i Kościoła. Wypowiadamy te słowa, komentujemy. To w końcu nastał czas, papież Franciszek, uruchamiając tę całą procedurę synodalną, synod będzie się toczył we wszystkich diecezjach na całym świecie. W końcu mamy możliwość, aby swoje pragnienia, swoją troskę zaprezentować na forum Kościoła loko- lokalnego przy obecności biskupa, ponieważ w synodzie może brać udział każdy. I zachęcam każdego z was do udziału w synodzie. Ja miałem na początku takie, na początku, czyli właściwie wczoraj, kiedy wysłuchałem wystąpienia pastora, który otwierał synod archidiecezji łódzkiej, omówiłem to we wczorajszym live'ie, już nie będę do tego wracał. Zadzwoniłem do księdza Dominika Chmielewskiego i mówię: księże Dominiku, wycofuję się z tego synodu, skoro synod jest otwierany przez pastora, to nie wiadomo, w jakim kierunku to będzie podążać. Ksiądz Dominik mówi: absolutnie tego nie rób, ponieważ wszystkich wojowników Maryi zachęcam do tego, aby brali udział w synodzie. To znaczy, jesteś katolikiem, jesteś ochrzczony, chcesz mieć wpływ na Kościół, to znaczy nie chcesz tylko oceniać, cenzurować, to wykaż swoją inicjatywę. Ksiądz Dominik mówi: bierz udział w synodzie. Zostałem zaproszony do udziału w synodzie w ramach tego, że prowadzę kanał, ten ewangelizacyjny, czy jak to się nazywa, właściwie to jest wasz kanał, bo wy ten kanał oglądacie. Ksiądz Dominik mówi: bierz udział w synodzie, zadawaj pytania. Tak, skoro łączy nas wszystkich troska o Kościół, skoro mamy czasami też zarzuty wobec tego czy innego biskupa, wobec Kościoła, wobec funkcjonowania Kościoła, wobec papieża, to w końcu mamy możliwość nie tylko komentowania, prawda, klikając gdzieś tam na YouTubach w komentarzach nasze zdanie, ale możemy to zdanie wypowiedzieć na forum Kościoła, mając nadzieję, że zostaniemy wysłuchani, mając nadzieję, że te nasze pomysły nauczymy się podporządkowywać Duchowi Świętemu. Kościół, który wchodzi na drogę synodu, ma zmierzać po drodze przyjaźni z Chrystusem, który wzywa nas do przyjaźni, nie tylko ze sobą, ale też do służby, mówiąc, nie tak będzie między wami. I kolejne sformułowanie, do którego sięgam w kontekście wypowiedzi księdza arcybiskupa Grzegorza Rysia. Jeśli Kościoła nie poddamy prowadzeniu Ducha Świętego, to będzie go prowadził duch tego świata. A skoro każdemu z nas zależy na to, żeby w Kościele wciąż była żywa tradycja, żeby o tej tradycji nie zapomnieć, to dyskutujmy o tym Kościele. Oczywiście, teraz ja sam od siebie dodaję, Kościół nie jest przestrzenią demokratyczną. Ksiądz arcybiskup Grzegorz Ryś też poniekąd o tym mówi, że Kościół nie jest po to, żebyśmy go sformatowali według własnych pragnień, ale żebyśmy się nauczyli nasze życzenia, które mamy wobec Chrystusa, jak Jan i Jakub, którzy chcieli, aby Chrystus spełniał ich pragnienia i posadził ich po prawicy i po lewicy, żebyśmy podporządkowywali Duchowi Świętemu, to, to znaczy, żebyśmy dali się poprowadzić Duchowi Świętemu, jak to mówił święty Jan Paweł drugi, Duc in altum, wypłyń na głębie. Tą głębią jest wejście w Kościół, wejście w odpowiedzialność za Kościół, to znaczy wzięcie odpowiedzialności za Kościół. I dla mnie w kontekście synodu najważniejsze pytanie jest takie, w jaki sposób mam rozpoznawać, kiedy moje pragnienia są podporządkowane Duchowi Świętemu, kiedy wynikają z działania Ducha Świętego, a kiedy są moimi tylko, tylko moim i wyłącznie moim widzi mi się. I druga kwestia, ta, która mi leży na sercu, jeżeli chodzi o synod, to ożywienie życia sakramentalnego, czy może inaczej, dowartościowanie sakramentów, szczególnie sakramentu pokuty i pojednania i wyjście z tym sakramentem pokuty i pojednania do tych, którzy najbardziej potrzebują Bożego miłosierdzia. Każdy z nas jest grzesznikiem i każdy z nas miłosierdzia Bożego potrzebuje, ale są grupy ludzi, którzy świadomie i dobrowolnie odrzucają Kościół, czy też, czy też od niego odeszli na drodze reformacji i również oni potrzebują Bożego miłosierdzia. Ale żeby Boże miłosierdzie przyjąć, to wydaje mi się, że konieczne jest podkreślenie drogi pokuty i pojednania, ponieważ, jak sobie tutaj zapisałem, bez pokuty nie ma możliwości przyjęcia Bożego miłosierdzia. Jeżeli nie uświadomimy sobie grzechu, to nie przyjmiemy Bożego miłosierdzia. Uwaga, uświadomienie sobie tego, że jestem grzesznikiem poza Chrystusem, może być dramatyczne dla naszej kondycji duchowej i moralnej. Mówiąc krótko, może nas wpędzić w załamanie, w depresję, w beznadzieję. Właśnie o to chodzi szatanowi, abyśmy, a szatan jest oskarżycielem, abyśmy widzieli w sobie tylko grzeszników. To nie chodzi o to, aby widzieć w sobie tylko grzeszników, bo zostaliśmy przecież stworzeni na Boży obraz i Boże podobieństwo. Jesteśmy powołani do świętości, do jedności z Chrystusem. Dlatego przyjąć Boże miłosierdzie oznacza uznać się za grzesznika, ale od razu ten grzech zanieść do, w sakramencie pokuty i pojednania Chrystusowi. Mam nadzieję, że synod zaowocuje i w ten sposób, jak to sobie zapisałem, że przyprowadzi również tych, którzy wyszli z Kościoła katolickiego, bo nie jest przejawem Bożego miłosierdzia, że nie przyprowadzamy innych do Kościoła katolickiego, sami doświadczając Bożego miłosierdzia przez sakrament pokuty i pojednania, czyli przez sakrament, w którym Chrystus staje się nam bardzo bliski, owo paralambano, czyli bardzo bliska bliskość, że tak powiem, intymna relacja z Chrystusem, przyjaźń z Chrystusem. To budowanie przyjaźni z Chrystusem może się dokonać także na drodze pokuty i pojednania. Dlatego dla mnie ważną kwestią i perspektywą świętości, a więc i perspektywą, która powinna się pojawić podczas synodu, jest perspektywa sakramentów świętych. Przepraszam, tak zerkam, a ktoś cały czas tutaj do mnie dzwoni. Tak, przepraszam. A zatem skoro dyskutujemy i wymądrzamy się w internecie, na takim czy innym kanale, taki czy inny youtuber, to teraz papież Franciszek stworzył nam możliwość, abyśmy, że tak powiem, wymądrzali się o Kościele już w takiej przestrzeni, która może czymś konkretnym zaowocować, a mianowicie mamy możliwość podyskutowania o Kościele w trakcie trwania synodu. I zachęcam Was do wzięcia udziału w pracach synodu. Nie dlatego, żeby teraz, bo ktoś mi zarzuci, o widzę, że się lewak robisz, czy widzę, że się prawak robisz. To, to są kategorie, że tak powiem, ludzkie. Prawak, lewak. Tu chodzi o to, aby no właśnie budując przyjaźń z Chrystusem, podporządkować swoje pragnienia Chrystusowi. Ale chodzi o to, aby nie narzucić swojej woli Chrystusowi. Czyli mam nadzieję, że synod nie będzie takim miejscem, w którym w sposób demokratyczny, że tak powiem, przegłosujemy Chrystusa i przegłosujemy to, co mówił w Ewangelii. Powtórzę raz jeszcze główne dwa pytania, które dla mnie są ważne w kontekście synodu. W jaki sposób rozpoznawać, że moje pragnienia są zgodne, czy, nie, czy też niezgodne z Bożą wolą, z działaniem Ducha Świętego. I druga sprawa, perspektywa sakramentów świętych. To znaczy, w jaki sposób innych przywrócić do Kościoła, ponieważ z perspektywy mojego codziennego nawracania nie wyobrażam sobie życia duchowego i relacji z Chrystusem, przyjaźni z Chrystusem poza sakramentem pokuty i pojednania, poza czerpaniem siły z sakramentu Eucharystii. Również mogę do tego dodać z perspektywy własnego rozwoju duchowego, chociaż nie, nie lubię mówić o rozwoju duchowym, bo on zakłada tylko i wyłącznie nasz wysiłek, powiedzmy o pewnej drodze zmierzania do nieba, również i różaniec jako naukę Chrystusa, to znaczy Maryja przez różaniec święty, przez tajemnicę Różańca Świętego uczy nas Chrystusa. Bo to ona najwięcej czasu spośród ludzi z Chrystusem na ziemi spędziła.
To tyle, jeśli chodzi o synod, o to, co ksiądz arcybiskup Grzegorz Ryś powiedział na inaugurację synodu w Łodzi, a czego nie powiedział. Ten materiał musiałem nagrać, żeby no, zadość stało się pewnej uczciwości, ale też jako kontynuację tego naszego wczorajszego live'a, który już prawie dwie godziny trwał, nie chciałem go przedłużać. Przyjaźń z Chrystusem jest wymagająca. Do zbawienia potrzebna jest nasza współpraca z Chrystusem, przyjęcie Bożego miłosierdzia, a więc uznanie się za grzesznika, a więc uznanie, że tak czasami mam własne pomysły na Kościół. Podporządkować swoje pragnienia, swoje życzenia wobec Kościoła Duchowi Świętemu. W jaki sposób to robić? To pytanie zadaję, nie wiem, mądrzejszym ode, ode mnie, czyli wam wszystkim. Wszystkiego błogosławionego wam życzę. Do zobaczenia najpóźniej w niebie. Widzimy się codziennie o piątej rano na Różańcu Cudów z Królową Pokoju, podczas którego kilka tysięcy osób z całego świata łączy się z nami, aby każdy nasz dzień oddać Najświętszemu Sercu Chrystusa przez niepokalane serce Maryi. Właśnie dzięki Różańcowi Świętemu, i to jest moje doświadczenie i wielu z was, budujemy przyjaźń z Chrystusem, bo co to znaczy być przyjacielem? To znaczy również poznawać tego, kogo przyjaźnią obdarzamy. A Chrystus daje się nam cały w Słowie Bożym, ale także w tradycji Kościoła katolickiego i w sakramentach świętych. Oby synod rzucił głębszą perspektywę również na sakramenty święte, to znaczy w jaki sposób możemy innych przywrócić do Kościoła katolickiego. Mi tu syreny jeżdżą. To znak, że powinienem kończyć. Wszystkiego błogosławionego. Do zobaczenia najpóźniej w niebie. Szczęść Boże.